Twórca internetowy. Co dziś robiłeś? Twórca internetowy to ktoś, kto ma wiele zadań. Chociażby takie nagranie jak to. Najpierw trzeba sobie przygotować temat odcinka, a potem nagrać treść. Na zakończenie obróbka w programie do audio, taka jak usuwanie szumów, poprawki czy wycinanie niepotrzebnych treści. Bywa, że coś trzeba powtórzyć albo dograć. Z audio na wideo. Raz zrobioną treść można zmienić na inny format. I tak z audycji można zrobić wideo, dodając obrazki, filmiki albo animacje do gotowego już audio. Odpowiednie programy do edycji wideo są w stanie to przetworzyć, ale to też wymaga zaangażowania. Nie wystarczy jeden raz. Wiele lat temu wystarczyło raz dodać treść i ona robiła dobrą reklamę. Dziś to już nie działa, a treści należy publikować regularnie, aby te mogły przynosić jako taki skutek. Dlatego jeśli chcesz stworzyć swój kanał na YouTube, fanpage albo prowadzić bloga w danej tematyce, konieczne będzie zaangażowanie się w taki projekt, a to wymaga czasu, cierpliwości oraz przetwarzania treści z pliku tekstowego na audio, potem na wideo, a także obróbki grafik obrazów i na koniec umieszczenie tego wszystkiego w internecie.